Sponsorem bezglutenowych batoników i łakoci dla gości jest Mixit.
A dzisiaj ze mną jeden z najbardziej charyzmatycznych od początku istnienia Warsaw Shore uczestnik, czyli Wojtek Gola, teraz jeszcze włodarz MMA. Witam cię, Wojtku.
Witam serdecznie.
Cześć, miło cię widzieć. Powiedz mi taką rzecz, bo jesteśmy na świeżo po gali Fame MMA. Jak twoje wrażenie? Jesteś zadowolony w ogóle z tego, jak to przebiegło, z tego, jaki był rozgłos i tak dalej?
Tak, jestem bardzo zadowolony z każdą kolejną edycją, chociaż były dopiero dwie.
Aha.
No, pierwsze w Koszalinie, zgadza się.
Pierwsza w Koszalinie, z tego co pamiętam.
Ten rozgłos jest coraz większy. Gala się cieszy coraz większym zainteresowaniem. No i to widać w szczególności też po zainteresowaniu mediów.
Mhm.
Na pierwszej gali to no, zainteresowanie było niewielkie, nikt nie wiedział, czego się spodziewać.
Mhm.
No i jednak te branżowe media...
No progres jest mega, nie? Jeżeli chodzi o drugą.
Tak, dziękuję. Te branżowe media no nie przyjechały na pierwszą galę i też tak nie wiedziały do końca, o co chodzi, a już tym razem było masa tych zgłoszeń akredytacji mediowych i to naprawdę mieliśmy no, prawie 1000 zgłoszeń akredytacyjnych od różnych youtuberów, od znanych osób, media.
Wow.
No, cały czas to się rozwija i dążymy do tego, aby był coraz wyższy poziom.
No nie dziwota, bo tam sama śmietanka polskich youtuberów, prawda?
Tak, w sumie większość czołówki polskiego YouTube'a przyjechała.
A powiedz mi, Wojtku, a ciężko było namówić tych znanych youtuberów na walki? Ktoś się bał?
Znaczy, na pewno to jest tak jak tutaj z ekipą z Warszawy. Gdy szliśmy do pierwszej edycji, nikt nie wiedział, czego się spodziewać, jak to będzie wyglądało. No wiadomo, zawsze jest najciężej. Tak samo było tutaj. Przed pierwszą edycją też nikt nie wiedział, czego się spodziewać. Dlatego mieliśmy ciężki orzech do zgryzienia. No ale tutaj Boxdel wyszedł z guzikiem, udało się namówić Daniela, który wyszedł z Adrianem Polakiem, tak, Magicala i wielu innych youtuberów, też właśnie członków na przykład Ex na plaży.
Magicala? Mhm.
No i teraz już na drugą galę, jak ludzie widzieli, jak to wygląda, no to się udało namówić jeszcze więcej osób, jeszcze bardziej rozpoznawalnych. No i mam nadzieję, że z każdą kolejną galą będziemy po prostu mieli większe takie zaufanie, ludzie zobaczą, że to jest coś fajnego, że warto tam iść i przeżyć niesamowitą przygodę.
A kiedy trzecia gala?
Trzecia gala jest planowana w pierwszym kwartale przyszłego roku.
W pierwszym kwartale 2019.
Czyli mniej więcej marzec, coś takiego dokładnie.
Marzec, coś takiego. Okej. A gdzie będzie? Wiadomo już? Poznań czy nie wiadomo?
Jeszcze nie wiadomo, ale bardzo możliwe, że Poznań, myślimy też nad Wrocławiem, Katowicami, no jest kilka opcji.
Warszawa wchodzi w grę, czy nie?
Warszawa to będzie czwarta albo piąta gala.
Aha, a, czyli już tak daleko sięgacie.
Tak, planujemy już, no do piątej gali już planujemy w tej chwili i to będzie na Torwarze.
O, proszę. No to fajnie, będę miał blisko, wpadnę. A powiedz mi, czy któremuś z youtuberów jakoś specjalnie kibicowałeś? Miałeś swojego faworyta?
No to przed chwilą był bonus.
A, no był bonus, tak.
<laughs> Na pewno jakoś tam jestem blisko z bonusem, tak powiedzmy, zawsze nie da się nie lubić.
Bonusa nie da się nie lubić, to jest tak pozytywny gość.
Jednak nie było tak, że na przykład kibicowałem, żeby bonus wygrał, bo jednak strollowanego też, kurczę, bardzo lubię. Tak samo jak każdego naszego zawodnika. Nie ma czegoś takiego, że komuś kibicuję bardziej, komuś mniej.
A z wyniku finansowego jesteś zadowolony?
Tak, tak. Wynik finansowy był bardzo dobry, to samo po pierwszej gali, jak i po drugiej. Sprzedaliśmy wszystkie bilety.
Aha. A pay-per-view? Dużo ludzi kupiło?
Pay-per-view tak, kupiło więcej ludzi niż na pierwszą galę.
Aha, okej.
Dużo.
A powiedz mi, czy czujesz to, że KSW rośnie gól, jak patrzą na wasze walki? Jest chyba taka niechęć trochę.
Ciężko powiedzieć. No, wydaje mi się po wywiadach, że tam tutaj Martin, no, udzielając wywiadu czy live streama chyba na Instagramie, no, widać, że nie do końca był zachwycony, że powiedzmy, jak to nazwał, youtubery wchodzą do klatki.
Ale wolny rynek, no słuchaj przecież.
Oczywiście, no jednak myślę, że my w żaden sposób nie jesteśmy konkurencją dla KSW, ponieważ my dostaję cały czas masę wiadomości od ludzi, którzy są naprawdę, no, którzy są młodzi, którzy nigdy, nawet, no niekoniecznie młodzi, ale nigdy nie mieli styczności ze sportami walki. Siedzieli przed komputerem, grali w gry. A jak zobaczyli, że ich idol, który też cały czas grał w gry, czy pił alkohol, nagle zaczyna trenować, zmienia swój tryb życia, wrzuca zdjęcia z treningów, zmienił swoje nawyki żywieniowe, zaczął trenować i to jest fajne, bo on daje wtedy taki dobry przykład i wtedy te osoby oglądają tą galę, śledzą swojego idola, jego poczynanie, mówią: wow, to było fajne, ale to były emocje, chcę też zawalczyć, czy chcę też kibicować i to było coś niesamowitego dla mnie.
Nagle staje na ringu? No tak. Mhm. No.
I te osoby wtedy, widzę masę takich osób, które mi piszą, że na przykład, nie wiem, rzuciłem palenie, odstawiłem alkohol, chcę u was zawalczyć, chcę się wziąć za treningi.
Mhm.
To jest taki kop motywacyjny dla nich. I też jakby cała branża MMA zyskuje nowe osoby, które nigdy by się tym nie zainteresowały, bo nie włączyłyby na przykład innej gali, innej federacji, a tu ze względu, że są właśnie jest jakiś ich idol, no to oni się interesują i dzięki temu też no, cała branża zyskuje nowego widza.
Oczywiście, zgadzam się.
I też nie jedna osoba mi mówiła, że oglądała naszą galę, ale tak się wkręciła w MMA, że za chwilę ogląda inne, że już czeka też, no na przykład, że czeka na inne gale.
Że zacznie oglądać KSW. Mhm. A jakiegoś masz jakiegoś youtubera, którego byś chciał na tej gali mieć, a ciężko go namówić?
Jest kilku takich youtuberów, których chcielibyśmy, żeby nas zawalczyli.
Kto na przykład? Czy nie możesz zdradzać?
Na przykład chciałbym, żeby zawalczył Gimper, czy też wiem, że
Aha. A pytałeś już Gimpera?
tak, rozmawialiśmy, bo jakieś tam rozmowy też tutaj, no zobaczymy, wszystko jest możliwe. Czy chciałbym też, żeby zawalczył na przykład Isamu, który wyraża tutaj zainteresowanie, nawet Lord Kruszwil ostatnio wyraził zainteresowanie, kamerzysta Kruszwil, oni wyrazili zainteresowanie.
Co ty mówisz? Jest opcja, że Kruszwil będzie walczył?
To też była ciekawa walka, tylko kamerzysta kontra Kruszwil to jest troszkę, oni są zbyt blisko siebie i ta koncepcja mi się nie do końca podoba, no ale sam Kruszwil albo sam kamerzysta kontra ktoś inny.
O proszę. Ale to by był Kruszwil na kamerzystę?
Na przykład <laughs> kamerzysta kontra kamerzysta czy montażysta Gimpera. No, jest wiele tutaj możliwości, naprawdę. Można zostawić nie tylko też youtuberów, my też myślimy teraz już nad tym, żeby pójść też w stronę aktorów, raperów, piosenkarzy, czy też jakichś gwiazd telewizji, takich typowo celebrytów.
No tak, no bo to cały czas poszerzasz spektrum możliwych fanów.
Zgadza się. Chcemy też nawet nie tylko w Polsce szukać naszych kolejnych zawodników.
O proszę. No to widzę, że prężnie działacie i się rozwijacie i jest opcja na mocną ekspansję rynku generalnie.
Staramy się. Zgadza się.
Wojtku, a słyszałem, że 5% poszło na cele charytatywne z zysku z biletów, na rzecz chorej dziewczynki, na jej nogi, tak?
Tak. Julcia, co niebawem się urodzi, jest chora na SKS, czyli ma po prostu no, takie zwyrodnienie stawów bodajże. Też nie jestem specjalistą, ale wiem, że jej nóżki będą takie bardzo wykrzywione. To jest wada poważna nóżek i aby mogła pojechać na leczenie za granicę, potrzebowała kwoty 15 tysięcy i my przekazaliśmy 5% zysku ze sprzedaży biletów i to wyszła kwota około 15 tysięcy złotych rodzicom Julki właśnie.
Mhm. Co lepiej wspominasz, Ex na plaży czy Warsaw Shore?
Ex na plaży to był też troszkę większy taki odpoczynek, piękne krajobrazy.
Aha. No bo tam jednak wyjeżdżacie za granicę, tak?
Tak, to był taki czas, kurczę, fajne były te oba formaty.
Chill out. Aha.
Strasznie fajna przygoda to jest w ogóle, nie wiem, ktoś tak z zewnątrz może ciężko to sobie wyobrazić, ale to jest niesamowicie fajna przygoda.
No wakacje, dostajecie super willę, fajne warunki, opór wszystkiego, co wam potrzebne do zabawy.
Ex na wakacje, takie... <laughs> Właśnie to jest tak, że Ex na plaży to były takie bardziej wakacje, ekipa to jest już troszkę więcej, można powiedzieć, że troszkę bardziej praca, bo tam to naprawdę cały czas tak zadania, mało snu, cały czas na pełnych obrotach jesteś, żeby dużo nagrać, żeby się fajnie działo.
Praca. No macie te zadania, prawda, w ciągu dnia.
Cały czas jesteś taki zmobilizowany, ale mimo wszystko ostatnio jak wchodziłem do ekipy, to miałem tyle pracy w życiu codziennym, że dla mnie ekipa była niesamowitym oderwaniem.
Aha.
Oderwaniem od tego świata, od pracy i tam mówię sobie, kurde, jak fajnie, wchodzę w końcu do ekipy, 2 tygodnie, wyłączam telefon, gdzie ja uzależniony od telefonu siedzę, sprawdzam co chwilę maile, SMS-y, tysiące połączeń dziennie, to jest coś strasznego, a tam masz wszystko gdzieś, odkładasz telefon, wszystko, jesteś w innym świecie, bawisz się w ogóle, pijesz, ludzie do ciebie podchodzą, wiesz, to jest, kurde, to jest rewelacja.
No. Masz wszystko gdzieś. Jesteś w innym świecie, nie? Sezon trwa 2 tygodnie, prawda?
Tak, dwa tygodnie, a nawet pierwszy sezon trwał 28 dni.
Nagrywanie. Czyli 3, no. 4, przepraszam, rzeczywiście.
4 prawie. To już było długo, ale 3 tygodnie.
Ale i co, codziennie impreza? Non stop, czy były przerwy?
W pierwszym sezonie nie, ale już były takie sezony, gdzie były praktycznie dzień w dzień imprezy. Może z 2 dni przerwy.
I ile godzin snu? Bo co, wracacie z imprezy o 4, 5, tak?
Wiesz co, najcięższy sezon to był chyba sezon zimowy, Winter Camp, kiedy było bardzo mało ekspozycji, ponieważ szybko zachodziło słońce. Na przykład potrafiliśmy wrócić z imprezy o 6, a wstawaliśmy o 8.
Ła. I do pracy, boss was zaganiał.
Gdzie ja wtedy zaklejone oczy wtedy wstaję, mówię, o, nie chcę, już nie mogę, wiesz. Ale w końcu się każdy brał w garść i było super.
A nie bałeś się tego, że jednak w tej ekipie no, pokazywane jest wasze najbardziej intymne życie?
Momenty, gdzie nie zawsze, wiesz, wyglądacie dobrze, jesteście pod wpływem, nie bałeś się tego, że opinia publiczna może cię jakoś tam, wiesz, potem inaczej postrzegać, że ludzie nie będą chcieli, nie wiem, nawiązywać z tobą jakiejś poważnej pracy przez to, że widzieli, jak byłeś, nie wiem, pijany gdzieś na imprezie albo podrywałeś jakieś dziewczyny. Nie miałeś takich obaw?
Znaczy, każdy chyba miał takie obawy, jednak ja zawsze lubiłem adrenalinę, lubiłem przełamywać swoje bariery.
Aha.
Jestem też dosyć osobą taką odważną, otwartą, można powiedzieć. I wydawało mi się, że, znaczy wiedziałem, że przyszłość ekipy jest taka, że to w końcu tak czy tak ludzie to po prostu no, na początku wiedziałem, że może być jakiś hejt, ale że z czasem to minie. W tej chwili to nikt mi nie powie, o, tu jest ten z ekipy, wiesz.
No teraz raczej pozytywny wydźwięk, prawda?
Teraz to już ludzie się, tak, pozytywny i kurczę, no świat się zmienia, <laughs> nie zawsze gdzieś tam w lepszym kierunku, ale niestety no po prostu świat się staje coraz bardziej otwarty, jest na to już gotowy.
No. Jak wygląda dzień w Warsaw Shore? Rano budzisz się po imprezie, albo jeszcze na bani, albo już skacowany.
Budzisz się rano, tak, idziesz zjeść śniadanie. <laughs>
Robił wam ktoś tam śniadania, czy sami musieliście wszystko ogarniać?
To zależy, czasem robił, czasem sami.
Ale wszystkie produkty żywnościowe wam dostarczali.
Tak, tak, były dostarczane, my sobie robiliśmy wtedy śniadanie, każdy tam dochodzi do siebie, ale z reguły ktoś szybko dzwoni albo wlatuje boss, mówi, że coś trzeba zrobić, ktoś tam jedzie do pracy, ktoś sobie siedzi w domu, ktoś inny jedzie na jakąś atrakcję.
Aha. No. Aha.
Często się rozdzielamy, prawda, na różne grupy też.
Aha. I co? I potem masowa wspólny before to wiadomo, zawsze, tak? O której godzinie mniej więcej się zaczynał?
No to tak, po całym dniu, tak koło 21, 2, 22.
A przed tym piliście jeszcze alkohol jakiś w ciągu dnia, czy nie?
Znaczy, no niektórzy piją. <laughs> Nie, dziewczyny to czasem chodzą cały dzień z winkiem i sobie popijają, ale już troszkę ze względu na to, że były problemy wtedy z uczestniczeniem w pracy czy w różnych aktywnościach, to ten alkohol jest troszkę ograniczany, jest go troszkę mniej, ale to też bardzo dobrze.
No. Aha. Aha.
Myślę, że produkcyjnie to jest fajnie, bo no po prostu jest, no ten jednak wieczorem jest melanż, w dzień jest troszkę pracy i aktywności, a wieczorem jest ten czas, kiedy jest jakiś tam biforek, 23, 24, wchodzimy na imprezę, no i wtedy jest szaleństwo.
Mhm. Powiedz mi właśnie, nawiązując do tych wyzwanych, bo jestem akurat fanem, oglądam wasze odcinki. Nie bałeś się najzwyczajniej w świecie o swoje zdrowie momentami?
No na pewno tutaj, no, tak, to ból niesamowity.
Słuchaj, no jak strzelali do ciebie przecież z tych kulek, jak ci... No, ja, znaczy mój ulubiony to jest Jaja Bengaja.
No, nie polecam każdemu, to jest nieprzyjemne uczucie. Ale ogólnie, no wiadomo, że jest jakieś tam ryzyko, jednak no mówię, my lubimy adrenalinę, Stevie się też nie boi, tak naprawdę Stevie się nie boi prawie niczego.
Aha.
A my staramy się też przeanalizować przed tym wyzwaniem, zapytać specjalistów, zapytać lekarza czasem.
Aha. A, czyli nie idziecie tak na żywioł.
No nie, aż tak nie, bo no, trzeba czasem zapytać lekarza, czy to jest na pewno w miarę bezpieczne.
Wiadomo, bo no, może to się skończyć źle, na przykład taki polski Jackass.
No taki Jackass polski, prawda? No ja to powiem ci, że jak trochę się bałem o zdrowie Stiflera, jak zjadł tego burgera, to po prostu, wiesz, dostał padaczki, oczy do góry, cały, wiesz, gluty z nosa, masakra.
No to... Tak. No. Ten burger to jest taka koca, że
No ja czasami po zwykłym, ostrym żarciu się bardzo źle czuję i rzeczywiście człowiek płacze i tak dalej. A to mówisz w skali, bo ty wziąłeś troszeczkę tylko tego.
to jest troszeczkę. Ja byłem tylko dosłownie na wykałaczkę troszkę i polizałem i to już jest no, strasznie piekło. To jest taki ból wręcz już, taki ból, taki straszny ból, tak.
No. Wewnętrzne organy potem przecież to musi przejść przez ciebie, to jest masakra.
No on potem całą noc praktycznie chodził po ulicy, jak wracaliśmy, to chodził i no, żygał tutaj wszędzie.
Ła.
Na ulicy też tego jogurtu się obżarł masa, ale widać, że ciążyło mu to strasznie na żołądku. W hotelu jeszcze się źle czuł, tam cały czas wymiotował. No i doszedł do siebie po jakichś kilkunastu godzinach.
To było w Krakowie kręcone, prawda?
Tak.
Mhm.
Najcięższe wyzwanie? Kurczę, ciężko powiedzieć tutaj naprawdę.
Samochód pułapka. Jak byłeś zamknięty na godzinę w aucie na...
Ciężkie, ciężkie, ale
Ja tylko powiem, że to było 60 minut w aucie w maksymalnym upale bez otwartych szyb.
tak. Temperatura wtedy osiągnęła tam, nie pamiętam, 54?
50 parę stopni, tak, tak.
54 stopnie Celsjusza chyba. No to już był taki skwar, że ciężko było wytrzymać, ta godzina. Potem strasznie się źle czułem, byłem taki odwodniony, byłem, no ciężko, bo jeszcze też zaczynało powoli kręcić w głowie troszkę.
Mhm. Mhm.
No to jest tutaj taka przestroga właśnie dla wszystkich, żeby nie zamykali psów, czy też dzieci w samochodzie, no bo to jest, no, takie zwierzę jest skazane na śmierć dosłownie.
Mhm.
Z takich cięższych
A te jaja Bengaja? Ciężkie czy nie?
jaja Bengaja to straszny ból.
No i jakaś pani zadzwoniła po straż miejską, że
Tak, bo ona myślała, że ja, tak, że ja się mocno, tak.
<laughs> masturbujesz się w fontannie.
Myślała, że się masturbowałem.
A Wojtek po prostu musiał schłodzić genitalia, bo posmalował je wcześniej
Tak, też, ale też ja nie ściągałem w żaden sposób tutaj bielizny czy spodni, tylko przez spodnie.
przez spodnie.
Może ona myślała, że w jakiś sposób tam no, coś się dzieje, ale no dokładnie, ale to był straszny ból, to jest okropny ból.
Uprawiasz autoerotyzm.
O Jezu, to jest taki ból, że myślę, że <laughs> masakra.
Aha. A ustalacie ze Steviem wcześniej wyzwania, czy rzeczywiście na żywo się dowiadujecie, co będzie?
To zależy. Jeżeli jest coś takiego, że łatwo jest się domyślić, gdzie musimy pojechać, to czasem Stevie wie, czasem ja też wiem, ale czasem jest tak, że mówiłem sobie, że spontan dowiesz się dopiero wtedy i to jest też fajne.
Aha.
Więc nie ma tu żadnych ustawek, żadne wyzwanie nie jest ustawione, reakcje nie są ustawione, wszystko jest na żywioł, bo tego nie chcemy, to chcemy tutaj 100%, żeby było naturalne.
Aha.
Wolę, gdy przychodzi do nas zawodnik, tak jak na przykład Bonus, który wjeżdża na konferencję, robi dym, jest showmanem, po prostu ludzie chcą to oglądać.
Tak jest. O, jest showman, nie?
A jak wchodzi ktoś taki, kto wiesz, siedzi sobie, no fajna walka sportowa, będzie super, zobaczymy w oktagonie, kto wygra, do zobaczenia na gali.
Tak.
No to wiesz, to To nie przynosi to ani jakichś żadnych emocji większych dla widzów. Ja osobiście sam też, jak walczyłem, też chciałem jakieś emocje od siebie, z tym bonusem jednak jakaś spina była wtedy.
No.
Były te nerwy, była ta spina, taka atmosfera, nie odzywaliśmy się do siebie w ogóle.
Bonus, bonus.
Zerwaliśmy kontakt, wtedy mówiliśmy bonus, wiesz, teraz się liczy walka, teraz jest fight, nie ma tutaj żadnych tej, no mercy.
Teraz jest fight, nie ma... No mercy.
I to jest fajne, jak ktoś przychodzi tak, wiesz, do nas. Ja też staram się nie bać tych zawodników, którzy są mało charyzmatyczni i którzy są, to jest show, my robimy bardziej, skupiamy się na dobrym widowisku.
No bo to jest jednak show też w jakiejś części.
My chcemy dać ludziom zajebiste emocje, a jak ktoś mi powie, że on chce przyjść sobie tam, wiesz, nic nie będzie trenował, przyjdzie na konferencję, coś tam, wiesz, nie chce z nikim się kłócić, to mi w ogóle nie pasuje coś takiego, nie?
Mhm. No i też widziałem, że wasza gala, generalnie przygotowania do gali wzbudziły wielkie emocje, no bo już przecież były fighty na konferencjach praktycznie, nie?
Tak, by się działo.
Czegoś takiego nie było wcześniej, nie?
No aż takich dymów się nie spodziewałem, bo było naprawdę tak, bez reżyserki, tutaj naprawdę chłopaki się, no nie lubią się chłopaki, którzy walczyli.
Czyli to też bez reżyserki, normalnie autentyczne emocje. No.
My też nie chcemy,
Ozdoba, tak? Z tym.
no najbardziej tu Malczyński z Polakiem, tam poszedł taki front kick.
Aha. No.
My też nie popieramy tego do końca, bo to już była troszkę przesada. No z drugiej strony no były to na pewno emocje, niesamowite widowisko dla naszych widzów. Nie chcę też podkręcać tak konfliktów, nie chcę, żeby ludzie tworzyli jakieś sztuczne konflikty na potrzeby naszej gali, aby się tylko dostać, bo to nie jest fajne, my tego absolutnie nie popieramy.
Mhm.
Ale jeżeli ktoś ma naprawdę taki fajny jakiś konflikcik, który chce wyjaśnić,
Aha. To klatka jest do tego dobrym miejscem.
tak, teraz na przykład jest taka YouTube'owa spina Kamyka z takim gościem, który też gra w piłkę nożną, ma kanał swój YouTube'owy i na przykład chłopaki akurat, nie wiem, czy tam jest niezbyt duża różnica wagowa, ale widzisz, oni tam nawet rozwiązują cały czas na YouTubie, wydają nowe filmy, ludzie się tym zainteresowali bardzo, żyją tym.
Aha.
To jest na pewno fajny konflikt, aby po prostu wyjaśnić to w oktagonie. To jest super, tylko nie wiem, czy chłopaki będą tu zainteresowani.
No czyli jak widać, Fame MMA nie tylko dzieli, ale i łączy bardziej ludzi.
Zgadza się. No ja jeszcze tylko dodam, że bardzo liczyłem, że po walce Rafoniksa i Magicala chłopaki dadzą sobie po prostu <laughs> po mordzie, przysłowiowo mówiąc, i no się pogodzą jednak mimo wszystko.
No. Aha.
No ale no wyszło jak wyszło tutaj, że Daniel niefortunnie kopnął, złamał tą nogę, no i no nie mieli nawet czasu po prostu, no nie mieli okazji, żeby doszło do tej zgody.
No. I okazji już potem, nie? No, złamanie było hardkorowe, też hit internetów.
To było hardkorowe, było bardzo, bardzo hardkorowe. Ja to byłem przerażony.
Co z nim będzie teraz?
Ja cały czas z Danielem mam kontakt, dzwonię do niego, pytam się co dalej. Miał teraz zdjęte szwy w nodze, no i goi się ta noga. Myślę, że wróci do pełnej sprawności. Silva na UFC miał takie samo złamanie.
Aha.
Pół roku później już wszedł normalnie na to, wrócić do treningów.
Już walczył, już stanął. Czego mogę życzyć Wojtkowi Goli teraz na nowej drodze?
No chyba wszystko dobrze szło, zgodnie
Teraz jesteś sfokusowany na Fame MMA jednak, tak?
Tak, na ma największy projekt.
Najbardziej. To jest twój taki największy projekt. Jesteś tam włodarzem, tak? Pełnisz funkcję włodarza.
Tak, jestem jednym z organizatorów, jednym z założycieli. No, żeby faktycznie wszystko dobrze poszło.
Żeby nam nikt nie przeszkadzał za bardzo, dokładnie.
Nie kopał dołków pod wami.
No i też, żeby wyzwanie się rozwijali ogólnie, żeby cały czas ten YouTube też się rozwijał.
Będą hardkorowe wyzwania dla Steffiego?
No będą, będą.
Na to liczę, na to liczę.
Teraz miał Stevie świetne wyzwanie, bo byliśmy w Grecji na wyspie Zakynthos i Stevie nie umie pływać, więc musiał wskoczyć do wody bez gruntu i się wydostać stamtąd.
Na Zakynthos. Aha.
Więc to było, oczywiście byli ratownicy z boku, ale to było zajebiste wyzwanie.
Wojtku, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Mam dla ciebie jeszcze prezent od naszej firmy Mixit, naszego sponsora.
Super.
Bezglutenowe kaszki, mieszanki.
A wiesz, że kiedyś byłem bezglutenowy?
Byłeś bezglutenowy kiedyś, a już nie jesteś.
Byłem. Nie jestem, wyleczyłem się.
Ale no to, ale glutenowcy mogą jeść też bezglutenowo.
Oczywiście, oczywiście.
Sponsorem bezglutenowych batoników i łakoci dla gości jest Mixit.
Super wypas. Zjem sobie.
Wypas będzie jedzone, będzie jedzone, a ja bym cię prosił, żebyś nam się jeszcze wpisał do księgi gości, żebyśmy cię na zawsze mieli, wiesz,
Pewnie, że tak. Co może ciekawego napisać?
no wiesz, cokolwiek.
Co bonus napisał?
A, pozdro 600, bonus BGC, lecimy tutaj.
No, okej, super.
<laughs> To na może na następny. Wyzwani rządzą.
Wyzwani rządzą.
Wyzwani rządzą, jak mówi Stifler.
Wyzwani rządzą.
Wyzwani rządzą. Dzięki, Wojtek, bardzo fajnie, bardzo miło.
Proszę bardzo.